Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mamy odcineczek troszeczkę inny, a mianowicie będziemy się zajmowali kurami, będziemy się zajmowali rozwojem gospodarstwa, będziemy się zajmowali tak naprawdę rozbudową tego wszystkiego, co już wcześniej posiadaliśmy i być może pracowaniem, ale nie wiem, czy starczy na to wszystko e, czasu. Pamiętajcie, że jeden like to jest pięć złotych, nie, jeden like to jest dwa złote, jeden sub to jest pięć złotych do serii, także zostawiajcie lajki, subskrybujcie i lecimy po trzydzieści tysięcy subów i zostanie wydana mapa polska do Farminga dziewiętnaście na tym kanale. I teraz tak, co się pozmieniało? Jak widzicie, a może i nie widzicie, ale gramy na aktualizacji beta jeden kropka dwa, coś tam, coś tam, coś tam. I teraz tak, e, tych rzeczy tutaj nie było na gospodarstwie, to wszystko troszeczkę się powaliło. E, z racji tego, że ta beta wyszła, no to chciałem sobie po prostu pobrać, zobaczyć, co się pozmieniało i tak dalej, i tak dalej. A naprawdę nam troszeczkę to wszystko się zbugowało. Mm, tutaj nie wygląda też tak tragicznie, bo te budynki są poustawiane, e, i jest ok, ale na przykład tam się robiły jakieś niewidzialne, no niewidzialne, takie zbugowane tekstury, mm, budynków po kolei na drogach. Naprawdę ta beta troszeczkę, no, zwaliła dużo rzeczy. E, tyle dobrze, że pola się, e, no jak są, tak są, bo się bawiłem w powiększanie pól i dosyć ładnie mi to wyszło. Dlatego będziemy musieli sobie to w Giancie niedługo zrobić i najprawdopodobniej przejść na nowego save'a, chyba że ta aktualizacja jeden dwa już taka wersja finalna wszystko poprawi. Tutaj też były drzewa, mm, bo ta droga, jak widzicie, jest w powietrzu. Nie ma tych drzew, bo ta aktualizacja je po prostu zabrała. <laughs> Nie wiem czemu, ale tak się dzieje. No i co? Postawiłem sobie jeden kurnik. E, dzisiaj będziemy sobie też i kupowali nowe nabytki. Musimy sobie pojechać po kury. Miały być dwa kurniki i tutaj jest, jak widzicie, bardzo, ale to bardzo, bardzo pusto. Dlatego ja bym sobie pojechał na sam początek do banku. E, później jeszcze bym sobie pojechał, e, po trochę pszenicy dla tych, tych, e, naszych zwierzątek. I może to zrobimy sobie w ten sposób, bo na tej przyczepie mam trochę... Kurczę, właśnie, na tej przyczepie mam troszeczkę zboża. E, i nie wiem, jak to ładnie zrobić, e, ale pojedziemy sobie w ten sposób, bo jakoś dużo nam chyba tego nie będzie potrzeba. Założymy sobie tura. Mm, będziemy musieli sobie pojechać po kury, tylko gdzie się kupuje kury? E, gdzie jest handlarz w ogóle zwierzętami? Gdzie jest handlarz zwierzętami, moi drodzy? Handlarz zwierzętami jest tutaj, także nie jest to jakoś mega daleko. Będziemy musieli sobie wypożyczyć jakąś przyczepkę do właśnie przewożenia. Tutaj ta druga wiata doszła i doszedł jeszcze warsztat. E, tak mniej więcej to gospodarstwo będzie wyglądało. Jeszcze z tyłu musimy sobie biny, e, dowalić, żeby właśnie to zboże z bi-, do binów sobie wysypać. Mm, no ale to za chwilkę, wszystko w swoim czasie. Niestety to jest i tak jęczmień, także ten jęczmień e, jakoś za dużo nam e, tego wszystkiego nie da. Ja sobie tą łyżkę na razie tutaj odstawię, gdzie ona stała, bo nie będzie nam na razie potrzebna ta łyżka. I teraz tak, cyk. I będziemy musieli sobie kupić coś do palet, bo będę niestety musiał te palety sobie e, wziąć i przywieźć tutaj, mi się zdaje, że około no, ze dwie, żeby te e, zwierzątka w każdym bądź razie jakoś nakarmić. Tutaj mamy jeszcze prasowanie, czyli beleczki też będą, ale to mi się zdaje, że nie wiem, może zostawimy nawet na kolejny odcinek, zobaczymy, jak się wyrobimy w czasie e, z kupnem kur i z kupnem tego wszystkiego, bo chcę się dzisiaj głównie tym zająć. Pola mamy tamte dwa zaorane, także tak czy siak jesteśmy do przodu. E, Na pewno na jednym zasiejemy dosyć dużo pszenicy, żeby można było karmić e, najtańszym kosztem te nasze kury. W ogóle napiszcie hashtag kura, to ja wam przypnę serduszko, bo dawno nie było jakichś hashtagów. I dobra, kupmy sobie tak, na pewno sobie musimy kupić, troszeczkę tych pieniędzy mamy. E, chciałem kombajn dzisiaj nowy kupić, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Musimy sobie zakupić jeszcze... Huh. Gdzie jest właśnie... To jest do palet, tak? Czy to... Nie, to jest do palet. Dobra, mamy to do palet. Hmm, od razu sobie kupimy jakąś przyczepkę do przewozu zwierząt, e, bo ona nam się tak czy siak przyda w przyszłości. Tutaj ich nie ma. Zwierzęta, dobra. Zwierzęta i... Aha, no to fajnie. Hmm. O, transport zwierząt, mamy coś takiego. Tu jest za szesnaście tysięcy, służy do transportu zwierząt, tylko tyle, że mm, pytanie, czy to w ogóle do kur służy, czy do trzydzieści osiem sztuk, dwadzieścia cztery sztuki. E, tutaj mamy Joskina, no ale weźmiemy sobie coś takiego. To bardziej powiem wam, że wygląda jak dla koni. Nie wiem w ogóle, czy te kury w ten sposób będziemy mogli sobie kupić. A to co to jest? O to jak to wygląda? Tu jest bardziej taka przyczepka już moim zdaniem profesjonalna, dlatego sobie ją e, może nie tyle kupimy, co wypożyczymy za tysiąc dwieście, bo nie jest nam nie wiadomo e, po co ona jak na razie potrzebna, tak bardzo, bardzo, bardzo. Worki typu Big Bag i sobie weźmiemy z tych worków pszenica dla kur, raz, dwa e, i chyba jeszcze woda będzie potrzebna, jeżeli się nie mylę, ale to zaraz też sobie ogarniemy. Weźmy sobie jeden taki worek, jak na razie na nasze gospodarstwo. O, też nie wiem, jak będzie z tym kombajnem. Chciałem tego bizona sprzedać, no bo on jednak troszeczkę nam doda tych pieniędzy. Na pewno sobie jeszcze kredyt tutaj przyjedziemy, weźmiemy wraz z przyjazdem po drugi worek. Chciałem drugi kurnik postawić, co nie wiem, czy nam wyjdzie, bo nie wiem, jak to wyjdzie z naszymi funduszami. No i na pewno ten silos będziemy musieli postawić, w którym, bo ogólnie zarobiliśmy kasy z łapek i z subskrypcji, tylko tyle, że sprzedałem soję i rzepak, prawda? To, co kosiliśmy w poprzednim odcinku, a tego jęczmienia jeszcze nie zdążyłem sprzedać, ale też i nie liczę na jakieś nie wiadomo jakie kwoty za ten jęczmień. Dlatego właśnie na razie nie jechałem go sprzedawać, gdzieś tam może w którymś odcinku sobie go dopiero sprzedamy. Dobra, do góry i my sobie już polecimy z jednym takim, od razu sobie najprawdopodobniej to napełnimy.
Dobra, pojedziemy sobie tak na skróty. Czy to jest plandeka taka ściągana? Tak, to jest plandeka akurat ściągana. I tutaj nie jest napisane, do jakiego typu zwierząt to służy do przewozu. I powiem wam, że kurczę, sam też nie mam pojęcia. W siedemnastce nigdy w życiu nie korzystałem właśnie z tych przyczep. W dziewiętnastce no pasowałoby. Można te kury kupić, w ogóle wszystkie zwierzęta można kupić sobie tutaj po podejściu, ale lepiej się przejechać. Zobaczymy po prostu, jak to wygląda w tym farmingu właśnie dziewiętnaście. I na razie sobie weźmiemy, wiecie co, tą przyczepę ja sobie wezmę, odstawię. A to sobie pojedziemy i sobie to wywalimy od razu. Gdzie jest karmienie? Tu jest karmienie. Oj, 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 oj. Z tego, co też widzę, one potrzebują wody, prawda? Z tego, co też widzę, one potrzebują nie tylko wody, tylko ja też tu obciążnika żadnego nie widzę na naszym gospodarstwie, a bez obciążnika trochę lipa, bo... Włączmy sobie chudy. Użyj klaksonu, odłącz, no ale to tak ja nie chcę, dobra. Eee, mi jest potrzebne to zostawić jak na razie. Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, jak to naładować, bo chyba trzeba to do góry podnieść, żeby to było nad tym, ale na pewno sobie nie damy rady e, tego zrobić w ten sposób, gdyż... Dobra, nie to. Gdyż nie mamy obciążnika, ten obciążnik będziemy musieli sobie też zakupić, przynajmniej jeden, czy on będzie potrzebny na przód, czy na tył mm, w tym ciągniku, no to i tak w każdym bądź razie e, swoją rolę będzie odgrywał na tym gospodarstwie na pewno, a my sobie polecimy teraz zakupić jakieś kurki, jeżeli w ogóle w ten sposób da się zakupić kury, a jeżeli się nie da zakupić tak kur, tylko na przykład świnie, krowy i wszystko co innego, bo powiem wam, że mm, tak kury troszeczkę się boję, że może nie być właśnie w stanie e, zakupić tego w ten sposób się jeszcze tą przyczepą transportową, no bo ona nie wygląda tak, jakbyśmy mieli nimi nią transportować sobie kurki na nasze gospodarstwo. No ale dobra, skręćmy. Na szczęście to nie jest jakoś nie wiadomo jak daleko, e, także no mega dużo na to czasu nie stracimy, miejmy nadzieję. No i wiadomo, że jedziemy, praktycznie ta przyczepa nic nie waży, e, co nie jest jakoś mega problematyczne teraz e, dla nas, żeby wyjechać nawet i pod taką małą górkę. Też będę inwestował niedługo w jakiś nowy kawałek pola, także zostawiajcie łapki i suby, bo one będą zliczane, pamiętajcie, że chyba koło szesnastego albo siedemnastego odcinka nawet. I będziemy wtedy mogli coś bardziej działać. Dobra, ściągnijmy sobie tą pokrywę. E, I teraz tak, tu jest ten handlarz kurkami, tak? Tu jest handlarz kurkami. I tu jest najprawdopodobniej... E... Aha, dobra, krowy, owce i świnie.
Świnie. E, czyli widzicie, wszystko jest oprócz, e, oprócz tych kur. No i co, właśnie się spodziewałem właśnie czegoś takiego, że tak właśnie to wyjdzie. Że jednak te kury, no nie da się jednak tego transportować. No a kurczę, szkoda, że jednak nie jest to napisane. Jeżeli kupujemy tą przyczepę, no to jednak myślałem, że kupimy ją po coś, żeby ona była potrzebna. Wiadomo, że ta przyczepa kiedyś, kiedyś nam się przyda. Bo tak czy siak, no będziemy jednak e, iść w krowy niedługo, albo w konie, bo też pisaliście, że te konie są dosyć opłacalne. W owce na pewno nigdy nie będę szedł, bo jakoś, jakoś nigdy za tym nie przepadałem. E, konie, krowy, świnie, okej. E, no i wiadomo, jeszcze drugi kurniczek, który sobie postawimy tutaj. Na szczęście to jest tylko dawanie pszenicy, także to też nie będzie jakoś mega problematyczne. My sobie teraz od razu kupimy te kury. Nie wiem, ile one kosztują, zaraz sobie to ogarniemy. Zjedźmy sobie tędy nawet i polem. Na tym kawałku chyba znowu soję sobie zasadzę, bo będzie to bardzo opłacalne. Tutaj mamy miejsce, żeby nawet sobie coś postawić, żeby ta przyczepa mogła tu nawet stać. No i dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Możemy sobie kupić kury. Wszystkie kosztują za pi-, po pięćdziesiąt. Ja bym sobie kupił na pewno nowego koguta. Znaczy nowego koguta, jednego koguta. I kupmy raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. <laughs> Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Powiem wam, że nie wiem, ile tu się mieści. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O kurde, jeszcze jednego koguta sobie weźmiemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Kurwa. Dużo tego kupiłem, no nie? Jakby nie patrzeć, jednak dużo tego kupiliśmy. To przyczepkę sobie na razie możemy zostawić w sumie nie wiem gdzie, nawet jak w tym miejscu zaparkujemy, to tak czy siak będzie ok. No na razie tego nie chcę zwracać, bo może... Albo nie, wiecie, kurde, sam nie wiem. No bo jednak to będzie koszt, to będzie nas troszeczkę obciążała ta przyczepa. No ale dobra, niech będzie. Na razie sobie pojedziemy po drugie to ziarno i sobie uzupełnimy im, tym kurkom naszym jedzenie. Nie wiem, jak wygląda sprawa z wodą dla kur, no bo jednak wszystkim innym zwierzętom wiem, że trzeba dawać wodę. A w przypadku właśnie tych kurek nie do końca wiem, jak to działa. No w Farmingu siedemnaście pamiętacie, że to tak działało, że nawet jedzenia im chyba nie trzeba było dawać, tylko one sobie te jajka po prostu same z siebie dawały. Też wiem, że te palety chyba z mm, jajkami, bo one jakoś to się same chyba nie będą sprzedawały, będzie trzeba jakoś ogarniać, żeby je sprzedawać. Co jest też taką kwestią, że trzeba będzie w końcu coś tam jeździć i coś tam działać z tym wszystkim. A my sobie weźmiemy... Mm, my sobie weźmiemy obciążnik, obciążniki, tu jest za sześćset pięćdziesiąt, to sobie weźmiemy ten za tysiąc sto, niech będzie taki szary. No i dobra, i my sobie podczepimy go od razu na tył.
I spróbujemy nakarmić te nasze kurki. Dobra. Nie wiem, czy dzisiaj nam się uda w ogóle zakupić e, właśnie ten drugi kurnik, bo jeszcze mamy wydatek sto dziesięć tysięcy na bina e, jednego. No to zboże raczej zanim to wszystko sprzedamy i zanim ta soja będzie i w ogóle to troszeczkę czasu na tym stracimy. Możemy wziąć jeszcze kredytu sto pięćdziesiąt tysięcy, dlatego nie ma co się nawet zastanawiać, tylko po prostu weźmiemy ten kredyt, e, bo za to co mamy to i tak raczej nic nie kupimy. Dobra, sto pięćdziesiąt tysięcy dla nas kredytu. Mamy dwieście osiemdziesiąt. I teraz tak, czy nam starczy, czy może jednak drugi kurnik postawimy sobie gdzieś tam bardziej w przyszłości, czy może jednak już dzisiaj, to się zaraz przekonamy, jak wyjdzie nam z pieniędzmi. Bo na te belki hmm, chyba od razu będziemy po prostu robili, że prasowanie, zbieranie i od razu sprzedaż, nie będziemy sobie na gospodarstwie gdzieś miejsca tym wszystkim zaprzątać. I jakoś to wszystko sobie ładnie będę chciał pogarniać. Być może tamta trawa, co jest nawet na gospodarstwie, to betonem się wyleje kiedyś, ale to też właśnie nie chcę wam mówić na sto procent, bo sam do końca nie wiem, jak to będzie wyglądało. No a z tego kawałka myślę, że troszeczkę tak czy siak tych belek okrągłych wyjdzie, też zbierania będzie trochę, no bo jednak e, ta robota nie jest jakoś mega szybka, no i tutaj musimy tego bina faktycznie sobie e, jak najszybciej postawić, żeby te przyczepy opróżnić. E, dobra, mamy coś takiego, czyli widzicie, po prostu dajemy sobie tutaj i to nam od razu z automatu sypie. I dobra, i taki jeden sobie wysypaliśmy. I teraz chwila prawdy, jak wygląda sprawa z karmieniem tych zwierzaczków, wydajność, szybkość mnoży, a one się mnożą same z siebie. Aha! Czystość. Mam, po pięt-, mam piętnaście, mam czterdzieści pięć kur. E, kury potrzebują czystego miejsca karmienia. Karma jest dowolnym z następujących pokarmów wybrane z najdroższych podczas pełnia najlepszy. Pszenica, jęczmień, skuteczność sto procent. Czyli nie trzeba dawać pszenicy. Można też jęczmień dawać. Z-, zajebiście w takim razie. No ale skoro już mamy tą pszenicę, to już im, e, dajmy na maksa tej pszenicy. A gdzieś było, było napisane, że tylko i wyłącznie pszenica wchodzi w grę. No ja sobie tak myślę, no przecież kura zje w prawdziwym życiu pszenicę i jęczmień. A tutaj takie coś, że tylko i wyłącznie, e, pszenicę można dawać. To takie głupota troszeczkę, no ale jednak faktycznie, e, działa to troszeczkę inaczej, troszeczkę na naszą korzyść. Jeżeli będziemy chcieli dać tutaj belkę, mm, żeby zadbać o ich czystość na sto procent, tylko że patrzcie, czystość jest cały czas sto procent. I nie wiem, czy to jest sens. Następne zwierzę za siedemdziesiąt dziewięć godzin.
Ja pierdzielę, to jednak to trzeba tych kur naprawdę dużo nakupić, e, żeby tych jajek pewnie mieć sporo. E, bo nie sądzę, że to takie jakoś bardzo szybko nam będzie to wszystko działało. E, I teraz tak, żeby się nie opierdzielać, ja sobie zapiszę grę tak profilaktycznie, e, no bo jednak nie wiem, jak ten silos wyjdzie z ustawianiem go. Dobra, silos mamy tutaj e, i możemy to zrobić oczywiście w tą stronę, bo tutaj ja chcę też zagospodarować ten teren troszeczkę inaczej, na razie wam o tym nie będę mówił. E, Gdzieś dopiero tam w przyszłości e, wam powiem odnośnie tego terenu, jak chcę to zrobić. Dobra, tu niech będzie o tak o. I tutaj mamy coś takiego. E, Q. Tak jak myślałem, zrobi nam jednak o ten o kawałeczek na trawie właśnie, no nie? No cóż, no niestety, tak wygląda właśnie to nasze robienie w farmingu. Z tego co wiem, to z kurników zostało właśnie usunięte tak czy siak, tak jak tutaj, e, widzicie, mamy sto siedemdziesiąt tysięcy, można było kombajn kupić nowy, ale ja raczej e, będę chciał inwestować w drugi kurnik, żeby mieć z tego jakieś większe zyski. E, I teraz tak, jak my to zrobimy, bo... Kurde, nie, nie wiem jak to ustawić, czajcie. Nie wiem jak to ustawić, żeby to było w miarę równo. No tak jakoś mniej więcej nam to... Może ja sobie zrobię to z tej perspektywy, wiecie? E, może to nawet lepiej wyjdzie. Tutaj mamy teren przygotowany akurat pod te kurniki, to nie jest problematyczne e, cokolwiek zrobić. A, jeszcze jedna rzecz, bo trzeba go wziąć na maksa w dół. Bo nam by już się tutaj powaliło wszystko, jakbym zrobił to inaczej. Hm. Zajebista sprawa, no nie? Znaczy tutaj nam zrobiło to z trawy, a nie z takiego podłoża, gdzie ja chciałem. E, I teraz tak, jak to naprawić, moi drodzy? Ja sobie chyba wczytam tego save'a jeszcze raz i widzimy. No i dobra, sami widzieliście, że zapisanie tego to było e, naprawdę no idealny pomysł z mojej strony, no bo jednak e, teraz będziemy mogli sobie to ustawić tak, jak chcieliśmy, żebyśmy tu mieli takie podłoże, e, jak właśnie powinno być. Znaczy powinno, niekoniecznie powinno, ale e, takie sobie założenia założyliśmy, no to teraz tak będziemy już to wszystko, e, w to wszystko szli. No i silos od razu lepiej też postawiony. I teraz tak, kolejna sprawa, czyli zagrody dla zwierząt. Ja sobie wezmę tak czy siak ten kurnik z modów, mm, gdzie moim zdaniem to i tak lepiej wyjdzie, jeżeli będziemy go mieli tutaj. E, I postawimy go sobie mniej więcej, żeby to było wiadomo, e, jakoś tam równo. No i mamy teraz podłoże takie, jakie chcieliśmy. Wygląda to dosyć dobrze. Zakupmy sobie jeszcze troszeczkę tych e, kur, a mianowicie tutaj. Tutaj ciągnikiem tak czy siak wjedziemy, jest to mniej więcej równo. No nawet może idealnie jest to. E, weźmiemy sobie tak, tutaj, tutaj nie wiem co to to jest, czajcie, może tutaj jajka się pojawiają, bo chyba jest to dosyć logiczne. Dobra, ja sobie wezmę teraz tak, e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jebać. E, dobra, potwierdź. E, mamy chyba dziesięć, jeżeli się nie mylę. R, no i tych też. Trzeba dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I dwa koguty. Raz, dwa. E, dobra, mamy tutaj tak, ale tutaj jeszcze bym sobie wziął raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba pięć wziąłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba powinno być coś takiego, wiecie. Nie jestem na sto procent pewny, czy to dobrze ogarnąłem. Dobra, kurczaki piętnaście, piętnaście, koguty trzy, kurczaki piętnaście. I tutaj mamy tak samo, tylko tyle, że nie mamy jednego koguta jeszcze. Musimy sobie dokupić tutaj jednego koguta i wtedy będzie całkowicie idealnie. Dobra, potwierdź. Mamy tutaj idealnie równo po prostu. I teraz tak. Kolejna dosyć ważna sprawa, a mianowicie jedzenie dla nich. I teraz jak my to zrobimy? Bo ja mam tutaj jęczmień, prawda? I ciekawe, czy ten jęczmień po prostu one będą chciały sobie jeść, tak jakby. Może jeszcze sobie udamy się do sklepu, e, zakupić ten kombajn, tylko nie wiem, czy nam starczy pieniędzy. Nie wiem, czy nam starczy pieniędzy na to wszystko. Mm, dobra, weźmy sobie coś takiego, bo jeszcze chciałem sobie tutaj kupić e, ten. No i tak ładnie już wygląda to gospodarstwo w porównaniu do tego, co wcześniej było, prawda? Tam jest zagospodarowane pięknie. Z tej strony coś jeszcze pewnie powstawimy, jakiś baniak z wodą albo coś w tym stylu. No i tam chciałem tutaj właśnie w tym miejscu sobie postawić stodołę. Być może coś takiego będzie już niedługo w kolejnych odcinkach, żeby nam nie zjechał. I to, co mamy na tej drugiej przyczepie, to sobie weźmiemy G N. No i to sobie po prostu wysypiemy. Tylko tyle, że z tego co widzę, coś nam tutaj zamknij pokrywę, kierunek lewa, e, dobra, kierunek na przykład na prawa i możemy sobie teraz to zrzucać. To przyczepę sobie na razie tylnią odczepimy, bo po prostu będziemy musieli tak czy siak wyładować sobie e, najpierw z tego, dobra, no niech się tutaj nam pozamyka, N i stąd naładujemy sobie mm, po prostu na maksa tutaj, e, żeby one miały tego pożywienia jak najwięcej, prawda? Z tego co widzę, wody im się tutaj nie daje. Jeżeli chodzi o słomę, też raczej gnoju z tego nie ma. E, dobra, J.
Napełnienie koryta do pełna zapewnia zwierzętom pożywienie przez dziesięć dni. E, spoko opcja, jeżeli chodzi aż o dziesięć dni. I teraz tak, czy ja mogę dosypać sobie jęczmienia do pszenicy? Bo to też jest dosyć ciekawe. E, cofniemy sobie i zobaczymy. Może to się po prostu jakoś wymiesza, czy, e, czy się nie wymiesza? Tak, to się po prostu wymiesza. Także ja sobie z tej przyczepy e, na razie nie będę tego ruszał, no bo to jest dosyć wygodne, jeżeli chodzi o taką, a nie inną zabawę. No i co? Możemy sobie teraz popatrzeć, jakby wyglądała sprawa z naszym bizonem. Bo jeżeli my sobie pojedziemy sprzedać tego bizona, bo on nie jest nam teoretycznie już aż tak bardzo potrzebny, będziemy chciałem sobie też kupić jedną rzecz dosyć drogą, tylko tyle, że teraz raczej nam nie wyjdzie to wszystko. Zobaczymy, za ile ja go mogę sprzedać, bo na nowy kombajn będę musiał wydać ile? dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt tysięcy na nowy kombajn, także z tego, no z tego raczej ponad sto tysięcy kombajnu nie weźmiemy, bo on kosztował osiemdziesiąt dziewięć, także będziemy musieli sobie tak czy siak poczekać jak na razie. Także będziemy musieli sobie poczekać. Nawet jeżeli zboże sprzedam, to będzie lipa. Kredytu więcej nie mogę wziąć i teraz tak, czy będziemy zbierali jakoś mega, bo na pewno chciałem sobie jeszcze wymienić ten oto zestaw, bo jak widzicie, no to jest taki zestaw raczej nie za duży, tylko tyle, że znowu nie mamy ciągnika, który naprzód by wszystko wziął. Czterometrowy, bo widzicie, tutaj nie mamy tego tuza i jest to dosyć problematyczne jak dla nas. Rzepak, wysiewanie, wszystko spoko, no bo to jednak mamy chwastownik, agregatowanie też jest spoko, na jeden ciągnik orka też jest spoko, tylko tyle, że właśnie brakuje nam drugiego jakiegoś takiego siewnika większego do wysiewu. A jeżeli chodzi o agromasza tego trzymetrowego, no też trzy metry to nie jest jakiś nie wiadomo jaki duży. Jeżeli chodzi o siewniki, to ja bardziej bym mierzył właśnie w coś takiego w przyszłości. siedemdziesiąt sześć tysięcy taki siewnik. A to jakbyśmy kupili osiemnaście. Dobra, wiecie co, ja sobie kupię to. I po prostu będziemy sobie lecieli czterometrowym siewnikiem. Być może, być może nasz New Hollandzik sobie z tym wszystkim poradzi. E, odczepmy sobie tura od New Hollanda i sobie pojedziemy jeszcze przy pro-, albo przynajmniej sprzedamy, może już nie będziemy nawet wracać, bo nie wiem ile e, już ten odcinek trwa, bo i tak dosyć długo najprawdopodobniej. Dobra, na razie łyżka nam nie będzie do niczego potrzebna, bo i tak sobie te kurki będziemy dawali im jeść. Dobra, ten obciążnik sobie postawię gdzieś tutaj koło płotu i tura też sobie gdzieś postawimy tutaj koło płotu, żeby to było wszystko pod ręką, prawda? Aha, dobra. Mamy to już wzięte i możemy sobie to też odczepić właśnie w tym oto miejscu.
Dobra, pojedźmy sobie jeszcze sprzedać to, także mi się zdaje, że około, około dziewięćdziesięciu, może nawet więcej niż dziewięćdziesiąt tysięcy będziemy z tego mieli e, na czysto. Dobra, G V i sobie jedziemy na właśnie nasz sklep, a w kolejnym odcinku zajmiemy się prasowaniem. Wow, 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 wow. Ja pierdzielę. No nie. Znaczy nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, to. Co jest? Musimy, musimy jakoś z tym dojechać. Tam będzie, e, tak czy siak będzie to dawane na przód. E, jeszcze ten to jako obciążnik będzie działało. E, to będziemy mieli już wtedy wszystko ok. Ja sobie może od razu kupię jakieś nasiona. No akurat o tako, w takim ułożeniu ten ciągnik sobie na spokojnie daje radę. Chciałem kupić też większy ciągnik, tylko tyle, że jak widzicie na razie nie ma pieniędzy. Jest za mało łapek, jest za mało subów z tej serii, żeby po prostu mm, kupić nie wiadomo co, no nie? Musicie dużo łapek zostawić, udostępnić ten film, bo to też dosyć istotne i po prostu będziemy mieli na pewno coś nowego. No nie, czemu tu łapię aż z takiej tej? Z takiej odległości. R. Sprzedaj za jedenaście tysięcy, także będzie lepiej nawet niż myślałem. Będziemy mieli około, około stu tysięcy będziemy mieli e, pieniędzy. Także nie ma jakiejś tragedii, no nie? R. Sprzedaj, nawet ponad sto tysięcy. Ale to i tak jest za mało, żeby cokolwiek e, dalej myśleć o jakimś rozwoju. Bo nawet gdybyśmy chcieli sprzedać ten ciągnik, mm, a kupić coś... Właśnie. Właśnie, to jest dobry pomysł. Jeżeli to sprzedamy, będziemy mieli sto osiemdziesiąt trzy tysiące. E, a za sto osiemdziesiąt trzy tysiące będziemy mogli sobie kupić już coś ze średnich ciągników. E, z tego co widzę, nawet i takiego Maseja będziemy mogli sobie kupić. Ta. sto osiemdziesiąt trzy tysiące takiego Maseja już będziemy mogli sobie kupić, tylko tyle, że z tą konfiguracją silnika to nie do końca, bo dwieście czternaście tysięcy e, to wszystko kosztuje. Jakbyśmy kupili takiego Stejerka, tylko tyle, że to sto czterdzieści pięć koni, to na razie się nie opłaca. Powiem wam tak, sprzedamy sobie belki i będziemy liczyli na zakup nowego kombajnu. Gdy będziemy mieli już nowy kombajn, wtedy będziemy mogli myśleć nad całkiem czym się większym, jeżeli chodzi o ciągnik. No bo mi się zdaje, że z maszynami na spokojnie stoimy, no na spokojnie po prostu stoimy z maszynami. E, najgorzej wygląda sprawa, jeżeli chodzi o ciągniki, no bo ten ciągnik nie będzie dobrze działał z tym całym zestawem, z tym wszystkim, co mam zamiar jeszcze pokupować. No na szczęście, jak widzicie, nie ma jakiejś nie wiadomo jak dużej tragedii. Lekko do góry go bierze, ale później to i tak będzie nam to wszystko dobrze działało. No i taki agregat uprawowo-siewny też będzie dobrze, fajnie funkcjonował. Ja sobie jeszcze od razu kupię e, worki z nasionami. Raz, dwa, trzy. Ze cztery do tego pewnie wejdzie. No ja już się z wami żegnam, bo w dzisiejszym odcinku to było na tyle i widzimy się już jutro na tym samym odcinku, znaczy na tej samej serii po prostu, także na razie.